Nadjeżdża nowe. Cześć, witajcie, ja nazywam się Hincul i dzisiaj powiem Wam parametry nowych pojazdów. Ten, który tutaj nam się prezentuje, jest to nowy czołg na drugiej wojnie światowej, ale co on takiego specjalnego posiada? Jak dobrze widzicie, rakiety. Tak, rakiety wchodzą na ósmy tier, również i na dziewiąty, również i na dziesiąty, dlatego że ten pojazd będzie miał losowanie właśnie do dziesiątego tieru. Jakie parametry ta maszyna będzie posiadała i czy warto w ogóle sobie głowę zawracać? Patrząc na przykład na szóstkę, czyli Calliope, średnio bym powiedział, owszem, jeżeli nas wylosuje na tym samym tierze, te rakiety mogą nam pomóc. Tutaj, patrząc na ten pojazd, na pewno będzie to przyjemniejsza maszyna, dlatego że mamy standardowe, porządne działo, bo i w miarę dobra penetracja, jak i również uszkodzenia też nie są złe, takie standardowe bym powiedział, jeśli chodzi o meda na ósmym tierze. Ale przejdźmy sobie do parametrów. Pojazd pojawi się już we wtorek. Myślałem, że będzie on na czwartego lipca, ale pojawi się już we wtorek. I jakie parametry ta maszyna będzie posiadała? Słuchajcie, mamy tysiąc czterysta pięćdziesiąt punktów wytrzymałości, koni siedemset cztery, niedużo koni, ale współczynnik w miarę ok, bo siedemnaście i dwa konia na tonę, czterdzieści osiem kilometrów na godzinę do przodu, do tyłu dwadzieścia kilometrów, obroty, obrót kadłuba trzydzieści sześć stopni na sekundę, wieży trzydzieści osiem. Opuszczanie działa minus dziesięć stopni, bardzo dobrze, i podnoszeniem dwadzieścia dwa stopni do góry. Działo dziewięćdziesiąt milimetrów, penetracja dwieście dwadzieścia jeden, dwieście sześćdziesiąt osiem. O ile dobrze kojarzę, to Pershing drzewkowy posiada takie same parametry. Tak więc tutaj mamy pojazd, można powiedzieć, drzewkowy z dodatkiem właśnie tych rakiet. Uszkodzenia dwieście czterdzieści, szkoda, że nie większe, no ale jest to, co jest. Czas skupiania dwa i jeden, celność zero trzydzieści sześć. Jeśli chodzi o przeładunek sześć i dziewięć, prawie siedem sekund. Podejrzewam, że do pięciu spokojnie jesteśmy w stanie zejść. Uszkodzenia na minutę. Ciekawa sprawa, tutaj mamy dwa tysiące, prawie sto i prędkość pocisków na podstawie A P K dziewięćset siedemdziesiąt pięć i A P C R tysiąc dwieście dziewiętnaście. Tak więc A P C R zdecydowanie na propsie. I również posiadamy zestaw rakietowy, tak, siedemdziesiąt dwa penetracji, uszkodzenia. To mnie właśnie zastanawia, no bo tych rakiet, tam chyba cztery rakiety jesteśmy w stanie wypuścić i uszkodzenia tutaj mamy trzysta z tych chyba czterech rakiet, tak więc no nie mało. Jeżeli wyjedzie na nas jakiś czołg i jesteśmy na przykład na przeładunku, no to z tych rakiet możemy sobie skorzystać i pomóc. Czas skupiania tych rakiet mamy dwie i pół sekundy, celność słaba, zero czterdzieści, tak więc na odległość nie wydaje mi się, że będzie to dobre rozwiązanie, jednak podejrzewam, że będziemy grali bardziej w zwarciu i wtedy takim dodatkiem właśnie te rakiety mogą być. Tutaj patrząc na penetrację siedemdziesiąt dwa to nie jest dużo, tak, ale jakiś na przykład taki borsuk czy coś takiego miękkiego wyjedzie na nas, no to wtedy możemy rakiet bez problemu używać. Jeśli chodzi o przeładunek, tutaj mamy, słuchajcie, niecałe jedenaście sekund. Tych rakiet jest ich cztery, tak więc no zastanawiające, ale zobaczcie jakie, <laughs> jakie są uszkodzenia na minutę. Aż sześć tysięcy, no naprawdę kosmos. Jeżeli chodzi o ilość rakiet, jest gdzieś napisane, czekajcie, ilość rakiet tutaj mamy czterdzieści cztery sztuki, a napisali prędkość mm, dwieście sześćdziesiąt cztery, tak więc bardzo, bardzo wolno. Zasięg spota trzysta dziewięćdziesiąt metrów, radio siedemset czterdzieści pięć. Pojazd tak się prezentuje, jeżeli chodzi o pancerz, a wygląd tego pojazdu w, w ten sposób ta maszyna się prezentuje. No, ciekawa sprawa. Teraz zastanawia mnie, który następny pojazd na dziesiąty na przykład tierze, na dziesiątym tierze będzie zaprezentowany z takimi rakietami. Może jakiś nowy, kolejny Patton, może, no nie wiem co, może jakiś radziecki pojazd z rakietami. No tutaj mają, słuchajcie, chłopy pole do popisu. Tak naprawdę chyba na dziesiątym, no nie, no nie mamy. Na dziesiątym tierze nie mamy na przykład żadnego czołgu z miotaczem ognia. Tak więc takie połączenie miotacz ognia, rakiety, normalne działo. Człowiek <laughs> zanim by przełączył na dane, dany rodzaj uzbrojenia, trochę by to nam zajmowało. Tak więc tak maszyna się prezentuje. Typowy Pershing, nic innego. Tak więc teraz chyba powiemy sobie, aha, jeszcze są skórki, specjalne skórki są do tego pojazdu. W ten sposób ta skórka wygląda, no raczej nic ciekawego. I teraz ceny, tak? Pojazd od drugiego Lipca, czyli już w ten wtorek. Ceny: najdroższy zestaw czternaście dwieście. Tutaj mamy dodatkowo właśnie kamo do tego pojazdu, siedem dni konta premium i inne pierdoły. A jeżeli chodzi o najniższą cenę, osiem, prawie no powiedzmy sobie dziewięć tysięcy golda. Czy to dużo? No nie mało, jak na zwykłego Pershinga, bo tak należy go nazwać, plus do, dodatek rakiet, no to nie jest mało, dziewięć tysięcy. Podejrzewam, że zwykły taki bez rakiet by kosztował około sześciu, pięciu. No słuchajcie, tym bardziej, że Wargaming teraz rozdaje tych pojazdów premium bardzo dużo, no to tutaj no pewnie będzie pojazd do kolekcji i to wszystko. Niewielu pewnie się skusi, dlatego że patrząc na te rakiety, na uszkodzenia i na grę tymi rakietami, nie jest to wcale taka łatwa sprawa. Grając Calliope sami doskonale wiecie, że te rakiety czasami się sprawdzają, a czasami są totalnie zbędne. Kolejny pojazd, tutaj mamy X M jeden, tak, X M jeden. Jest to baza, można powiedzieć, pojazdu Abrams. Ten pojazd trafi na zimną wojnę. Już Wam mówię również parametry tego pojazdu. Co my tutaj mamy? Słuchajcie, patrząc na parametry, jest, to będzie, ten pojazd będzie klasyfikowany jako czołg ciężki, tak? Na drugiej erze. Patrząc na parametry tego czołgu, tu jak zwykle ja patrzę najbardziej na penetrację i ta penetracja nie wygląda za ciekawie, szczerze powiem, no ale lecimy po kolei. Punkty wytrzymałości trzy tysiące, koni bardzo dużo, bo aż tysiąc pięćset. Jeśli chodzi o współczynnik koni na tonę, mamy dwadzieścia osiem kuców, prędkość maksymalna siedemdziesiąt dwa nawet i pół kilometra na godzinę, tak więc bardzo szybka maszyna. Jeśli chodzi o wsteczny, zobaczcie, prawie czterdzieści kilometrów na godzinę, naprawdę robi wrażenie. Pojazd widać, że jest mobilny, a przypominam, jest to czołg ciężki. Obrót kadłuba mamy tutaj trzydzieści stopni, wieży czterdzieści stopni na sekundę, opuszczanie działa minus dziesięć stopni, podnoszenie dwadzieścia. I teraz właśnie penetracja czterysta dwadzieścia jeden i czterysta trzydzieści. To jest największa penetracja na tym pojeździe. Uszkodzenia, i to jest ciekawostka, na pocisku tym, można powiedzieć, z gorszą penetracją mamy większe uszkodzenia, czterysta osiemdziesiąt, a na tym pocisku z lepszą peną czterysta sześćdziesiąt. Nie jest to wielka różnica, no ale jest. Czas skupiania jeden dziewięć, zero trzydzieści pięć mamy celności, przeładunek osiem sekund, sześć spokojnie jesteśmy w stanie osiągnąć. I teraz prędkość, a uszkodzenia na minutę trzy tysiące sześćset, prędkość pocisków, co jest istotne. Zobaczcie, na tych pierwszych pociskach, czyli z mniejszą peną, mamy bardzo dobrą prędkość, bo aż tysiąc pięćset, a na tych drugich i są to hity, o, są to hity. Hity się kompletnie nie sprawdzają na drugiej, w ogóle, w, ogólnie druga i trzecia era, hity kompletnie się nie sprawdzają. Na tym hicie mamy tysiąc sto siedemdziesiąt trzy, są jeszcze haeki, prędkość siedemset trzydzieści sześć, a uszkodzenia aż pięćset dziewięćdziesiąt. Zasięg spota czterysta siedemdziesiąt metrów i radia pięćset dziewięćdziesiąt. Jak pojazd się prezentuje? W ten sposób ta maszyna wygląda. Nie ma aż tak naprawdę dużo pojazdów ciężkich na drugiej erze. No i mamy nową maszynę, która pojawi się już we wtorek. Tak więc tutaj pewnie pancerz warstwowy. Czy ja ten pojazd nabędę? Zdecydowanie nie, dlatego że nie gram na drugiej erze, a druga sprawa, jednak te pojazdy, które posiadam w garażu, słuchajcie, to one mi spokojnie wystarczą. Tutaj widać, że ta wieża jest pod takim kątem, tak jak właśnie na Abramsie mniej więcej. No i zastanawiające jest to, czy ten pojazd będzie tak dobrze opancerzony jak F V czterdzieści dwa jedenaście, który mamy właśnie na drugiej erze, tylko że tamten pojazd brytyjski, on jeździ, no brytyjski, powiedzmy z flanki NATO, tak, tej flanki zachodniej, on jeździ bardzo, bardzo wolno, chociaż jest bardzo dobrze opancerzony, mobilność jego jest słaba. Tutaj widać, że pojazd jest bardzo mobilny. Zastanawiająca jest właśnie ta wieża, czy ona będzie tak dobrze odbijała jak właśnie na tym F V. No, ciekawa maszyna może być. Jak ktoś gra na ogólnie zimnej wojnie i druga, trzecia era, no to taki dochodzi czołg premium, który może się znaleźć u Was w garażu. Jak wydacie, najniższa cena za ten pojazd jest prawie trzynaście tysięcy goldziszy. Czy warto? Ja zdecydowanie się nie skuszę, dlatego że mam bardzo dużo fajnych czołgów na drugiej erze, a ten pojazd jakoś mocno tutaj on nie przekonuje mnie, żeby go posiadać. Tak więc taka tylko dla Was informacja, że właśnie maszyna pojawi się już we wtorek. Słuchajcie, tyle. Jeżeli chodzi o parametry tych dwóch pojazdów, nie mamy trzeciego, który był zaprezentowany. Chodzi tutaj właśnie o tego Lighta francuskiego, ale to pewnie Wargaming zostawił sobie na kolejny tydzień. Tak więc mnie najbardziej właśnie tamten Light interesuje. Ciekawa maszyna może być. Zdecydowanie ten mnie w ogóle nie interesuje, a Pershing, kto wie, prawdopodobnie się skuszę, ale dlatego, że chodzi tutaj o tą innowację w postaci rakiet i chciałbym go Wam zaprezentować. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się. Dzisiaj zapraszam na live'a. Do usłyszenia. Hej!